Chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć o procesie przeprowadzania firmy przez zmianę biura. Hasło zmiana biura kojarzy się ludziom z różnymi emocjami. Jedni reagują na to entuzjazmem, inni rozpaczą. Rozmawiamy z wieloma prezesami, którzy zastanawiają się, od czego zacząć, jak przeprowadzić ten proces w swojej firmie. Najbardziej zastanawiają się nad tym, ponieważ jest to duża inwestycja, to jest duży budżet, bo zakładając, że mamy stu pracowników, tysiąc metrów kwadratowych i trzeba zająć się aranżacją przestrzeni, trzeba zająć się wykonaniem potem, wyposażeniem, to są pieniądze rzędu dwóch milionów. Jak spowodować, żeby te pieniądze były dobrze wydane, żeby pracownicy byli dumni potem w tej przestrzeni, żeby efektywnie w niej pracowali. Nie od dziś wiadomo, że otoczenie wpływa na jakość naszej pracy. Albo wywiera pozytywny wpływ na nasze samopoczucie, albo wręcz przeciwnie, przytłacza nas. Na hasło zmiana biura wiele pracowników reaguje z nadzieją, że zmienią się warunki pracy, że będzie im się lepiej pracowało. Wielu budzi się tak naprawdę lęk i obawa, co będzie, czy w tym nowym biurze znajdę dla siebie miejsce. Sztuka polega na tym, żeby osoby zarządzające tym projektem, lider projektu i zespół zarządzający kierowali się pewnymi zasadami. Z mojego doświadczenia wynika, że takie są dwie główne zasady. Pierwsza jest związana z koordynacją całego procesu, czyli z takim dobrym zaplanowaniem, potem egzekwowaniem, wyznaczeniem sobie celów w tym harmonogramie, a drugie jest to mm, tak naprawdę wzmocnienie komunikacji z pracownikami, czy przeprowadzenie ich przez tą komunikację, przez komunikację przed tym projektem, w trakcie tego projektu i po realizacji. Często, gdy pytam dyrektora zarządzającego, kto zajmie się procesem zmiany biura, odpowiada, że ja i dział administracji. I wtedy zazwyczaj też mówią, no po to się właśnie spotkaliśmy, żeby porozmawiać na temat zakresu naszej współpracy, ponieważ sami to już raz robiliśmy i więcej tego błędu nie popełnimy. W takich momentach liderowi takiego projektu przydają się dwie kluczowe umiejętności: zarządzanie projektem i zarządzanie zmianą. O co powinien zadbać lider takiego zespołu? Według mnie o cztery rzeczy. Przygotowanie pracowników do tego procesu, zadbanie o dobrą komunikację w trakcie trwania pracy, na pewno też o wyznaczenie celów i potem o ocenienie tych celów na końcu realizacji tego projektu, żeby można było stwierdzić, co działa, co nie działa. I bardzo ważnym elementem jest zaangażowanie pracowników na poszczególnych etapach. I tak rysuje nam się pewien scenariusz postępowania.
Otóż na pierwszym etapie, etapie przygotowania procesu zmiany biura, należy pamiętać o kilku rzeczach. Na pewno o wyznaczeniu celów związanych z rearanżacją biura, celów biznesowych, co jest ważne dla danej organizacji, jak zyskają na tym pracownicy, jak zyskają na tym kontrahenci firmy. Drugim takim czynnikiem na pewno jest wyznaczenie zespołu kierującego, lidera i osób koordynujących. I ważne, żeby w tej grupie byli i przedstawiciele kierownictwa, i pracownicy firmy. Jednym z ważnych czynników jest poinformowanie pracowników o decyzji zarządu, że jest na tak, bo często spotykam się z takimi zarzutami, że to jest tajemnica i pracownicy o tym nie wiedzą i potem rodzą się niepotrzebne plotki. W trakcie tego procesu i projektu lider i firma zarządzająca muszą zadbać o komunikację. Komunikację na poziomie inwestor, użytkownicy, firma wykonawcza, zarządca budynku, a także inni podwykonawcy. I w takim etapie budzą, budzi się wiele stresów, wiele emocji, bo wszystkim bardzo zależy, żeby ten projekt wyszedł ładnie i był w czasie. I tutaj w trakcie procesu należy także zadbać o przeprowadzenie warsztatów z pracownikami. Ponieważ lider projektu ma zadbać o tyle czynników ważnych i czy starczy mu czasu na komunikację z własnymi pracownikami. Chodzi o to, żeby pracownicy byli zapytani i poczuli to, że mają wpływ na kreację nowego biura. W trakcie procesu należy też zadbać o zorganizowanie większego spotkania, na, na, w czasie którego możemy zaprezentować już taki finalny efekt, wizualizację i wtedy pracownicy już jakby uroni im się rąbka tajemnicy, jak będzie wyglądała ta przestrzeń później. Jednym z ważnych elementów jest oprowadzenie pracowników po biurze, czyli tak zwany pracy, spacer po biurze. Wtedy oprowadzamy poszczególne grupy pracowników i możemy powiedzieć, co w danej przestrzeni robimy, czego nie robimy, jak wykorzystujemy dane miejsce. Ustalamy też wspólne zasady pracy. Kolejnym z takich elementów jest ocena realizacji celów założonych na początku, czyli po trzech, sześciu miesiącach zastanawiamy się, czy zrealizowaliśmy te cele, co w tym momencie działa i co nie działa i wprowadzamy korekty. Uważam, że zastosowanie tych kilku zasad w procesie zmiany biura bardzo ułatwi, uprości ten proces i sprawi, że zarówno inwestor, jak i pracownicy będą zadowoleni. Zawsze taki proces będzie wiązał się ze stresem, z wieloma mm, kłopotami, ale na pewno jeżeli zastosujemy te kilka zmian, będziemy mieć naprawdę poczucie dobrze wydanych pieniędzy i to zmiana biura będzie dobrą inwestycją, która wspomoże tak naprawdę firmę w rozwoju biznesu. W całym tym procesie zmiany biura obserwuję różne postawy, takie typowe dla każdego człowieka w procesie zmiany. Od takiego strachu, frustracji, oporu, nawet czasami słyszymy, że to przez was jest ta zmiana biura, zmiana stylu pracy.
A często w późniejszych etapach, kiedy pracownicy już dłużej tam pracują, cytuję, mówią: nigdy byśmy nie chcieli już pracować w starym biurze. To, co zrobiliście, odpowiada naszym potrzebom, dziękujemy Wam, jest super. I życzę samych dobrych doświadczeń w procesie zmiany i rearanżacji biura. Dziękuję za uwagę.